Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej jeszcze z podróży, ale już Nowy Testament, dalej praca. No i w Nowym Testamencie mamy trochę o etyce pracy u apostoła Pawła, ale myślę, że najciekawsze wątki to są wątki z przypowieści Pana Jezusa. On lubił bardzo używać takich właśnie obrazów związanych z finansami, z pracą. I jedna z ciekawszych, takich trochę zagadkowych właśnie porównań, przypowieści, 14 rozdział Ewangelii Łukasza, gdzie jest powiedziane na kilka różnych sposobów o tym, z czym się wiąże chrześcijaństwo. 26 werset. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści ojca swego i matki, i żony, i dzieci, i braci, i sióstr, a nawet i życia swego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga krzyża mojego, a idzie za mną, nie może być uczniem moim. Nie wchodzę w to dzisiaj, bo to nie jest o pracy, ale co dalej jest? Któż bowiem z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie najpierw i nie obliczy kosztów, czy ma na wykończenie? Aby gdy już położy fundament, a nie może dokończyć, wszyscy, którzy by to widzieli, nie zaczęli naśmiewać się z niego, mówiąc: ten człowiek zaczął budować, a nie mógł dokończyć. Drugi obraz jest trochę podobny, ale już nie o pracy, o królu, który wyruszając na wojnę z drugim królem nie siądzie i nie naradzi się, czy będzie w stanie 10 tysięcy zmierzyć z tym, który z 20 tysiącami wyrusza przeciwko niemu. <clears throat> Jest to dosyć ciekawy temat. Dla mnie też w związku z tym, że patrzę na Afrykę. W Afryce się tak kompletnie nie buduje, ale to, no właśnie, to gdzieś postaram się to wszystko połączyć. Znaczy jakby idea jest bardzo prosta. Idea jest taka w tym 28 wersecie, że jeśli budujemy wieżę, to powinniśmy budować wieżę z nadzieją tego, czy z zaplanowaniem wystarczającej liczby środków, żeby dokończyć to dzieło. Bo jeśli go nie dokończymy, no to będzie wstyd przed sąsiadami. Zaczął chłop, a nie skończył. No i to gdzieś do dzisiaj trochę gdzieniegdzie działa. Taki wstyd, że no co to jest taka rozbabrana budowa. Natomiast tak jak powiedziałem, są takie miejsca, gdzie jakby inaczej się w ogóle nie buduje, no bo jest to niemożliwe, żeby naraz zebrać i mieć dość. Co jest też takim, powiedzmy sobie, trochę, no właśnie, co jest jakąś podpowiedzią, że jest to bardziej kulturowe niż absolutne, no to czego Pan Jezus się odwoływał. No chyba że uznamy, że takie budowanie na kilka etapów jest czymś złym. Myślę, że bardziej chodzi o to właśnie, że trzeba mieć wizję całości. Znaczy, zaczynając coś, trzeba mieć wizję całości. Jeśli nie mamy wizji całości, no to gdzieś utkniemy na 100%. I abstrahując od tego, że jest to obraz pewnego właśnie chrześcijaństwa, że jakby mamy pewną wizję tego, że będą koszta tego naszego chrześcijaństwa, a nie, że jakoś to będzie albo będzie super. Akurat no nie, że musimy się jakby podejmujemy się tego, że ta podróż może być kosztowna, jeszcze używając powiedzmy współczesnego jakiegoś obrazu. Ale przekładając to na pracę, myślę sobie, że no trochę mi się to łączy z projektowaniem, z oprojektowywaniem, jak to się dzisiaj mówi, rzeczy, czyli dzielenia pewnych zadań, nie wiem, no, stałych, tak, no chociażby, nie wiem, jak zbór prowadzić albo jak firmę prowadzić, na pewne etapy i żeby te etapy się jakby zamykały i żeby te etapy rzeczywiście były jakąś całością. Żeby się to nam zamknęło gdzieś w jakimś etapie, a nie tak, że no jakoś tam idzie, no jakoś tam idzie. No nie, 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 nie. Tutaj właśnie mamy mieć jakąś wizję tej wieży i obraz tego, co chcemy uzyskać i też pewne skwitowanie się musi w związku z tym pojawić. Jak się tak trochę pomyślimy nad tym światem, wyobraźcie sobie, by Pan Jezus nie wiedział tak naprawdę, jak go skwitować. No i wie, jak go skwitować. Oczywiście to może trwa dłużej, niż nam się wydaje, że powinno trwać, ale jakby mamy zapowiedziane, jak to wszystko się zakończy. A więc jakby Bóg ma wizję całości, abstrahując od tego, że nie powiedział nam, ile to czasu zajmie. Także no myślę, że to jest jakaś nasza podpowiedź w pracy, że powinniśmy pewne rzeczy mieć, powinniśmy mieć jakiś horyzont czasowy. Cokolwiek robimy, gdzieś nas, jakiś program, projekt zamknięcia powinniśmy mieć. Tak samo z wojną. No, nie zaczyna się wojny, jeśli nie ma się jakiejś wizji zwycięstwa, o czym pan Jacek Bartosiak mówi, że jeśli nie ma wizji zwycięstwa, no to generalnie lipa. To można ugrzęznąć w wojnie i nigdy z niej nie wyleźć. Także myślmy o jakiejś wizji końca, zaczynając. Miejmy tą wizję, no może kilka etapów trzeba będzie gdzieś pozaliczać po środku, ale generalnie chodzi o to, żeby mieć jakieś zwieńczenie przed oczami. Tego myślę, że nas uczy również w kontekście pracy ta przypowieść. Panie, dziękujemy Ci za to, że uczysz nas różnych rzeczy, uczysz nas również pracowania i daj nam taką wizję, daj nam taką wyobraźnię, daj nam taką perspektywę na przyszłość, żebyśmy, Panie, widzieli różne rzeczy, kiedy się ich podejmujemy, Panie, właśnie jak się powinny zakończyć, dopełnić. Panie, prowadź nas tym, dawaj nam zwycięstwa, dawaj nam właśnie skończenie różnych rzeczy, dawaj nam się tym cieszyć, dawaj nam właśnie też Ciebie uwielbiać za to, że do tego doprowadzasz. Z Bogiem, do zobaczenia.